Słuchajcie, chciałbym wam przedstawić postać historyczną. Pan Gienek. Dzień dobry, panie Gienku.
No, no, no witam.
Ale mamy słońce, a w tą stronę się tak tak zaszło, tak?
A teraz to już zaszło.
Panie Gienku, my jesteśmy właściwie u pana gośćmi.
No, no, no.
Gośćmi jesteśmy. To jest, tutaj się nazywa?
Przychody.
Przychody. Przychody koło Pilicy, tak?
Tak, koło Pilicy.
Koło Pilicy. Dojazd z każdej strony właściwie fajny.
No.
Wjazd trochę, dla, dla mnie ciasno, bo ja mam czternaście, czternaście, czternaście metrów mam, więc no nie ma się co sugerować.
Bo trzeba było jechać tam, zawrócić i tamtędy. No wiem, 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 no.
Każdy sam odwiedzie oprócz mojego.
<laughs> Masz większą od, od szefa, nie? Tamtego.
No, od tego od Łukasza?
Od Łukasza.
Yy, za chwilę ci dam samolot.
I chwalili, że masz dwukółkę, znaczy no dwa, dwie osie.
No, no.
No to jest lepiej, lepiej.
A to mówimy teraz o tym przedmiocie, tam gdzie jest ten przedmiot, tam, tam o tej przyczepie mówimy. Ale przyczepa nas nie interesuje tak bardzo jak pan Gienek.
No.
Panie Gienku, ile pan właściwie już ma lat?
siedemdziesiąt cztery, w grudniu skończę siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt cztery. I lata pan na P P G.
Latam na wszystkim.
A na P P G?
W górach latam, na P P G latam, tak, na plecach też.
A na P P G jak długo? A ile ze czterdzieści lat? trzydzieści? Będzie?
No nie, no ja za trzydzieści lat latam.
trzydzieści lat.
No.
Pana to widziałem, y, taka inspiracja była dla mnie, te pana wszystkie pojazdy latające, te wszystkie trajki.
<laughs> No, są tylko...
Kurczę, na, na, jak, jak zobaczyłem na nartach, może będę miał okazję jutro sfilmować.
No, są tylko tam do stodoły trzeba wejść.
To sfilmujemy. To mo może się, może się uda pokazać w stodole, co pan Gienek ma, jakie ma.
Wszystko latające.
Wszystko latające.
Podpinamy skrzydło, napęd i latamy.
A wie pan, panie Gienku, że ja już nawet narty mam, żeby sobie zrobić taką trajkę, tylko muszę się przygrzać.
O, ile nart pod śmietnikami jest.
No,
Wyrzucają narty, bo teraz zimnie ma.
mnie, mnie ostatnio zasypali nartami.
No,
Ale będę myślał właśnie nad czymś takim, żeby zrobić, ale będę musiał to przemyśleć jeszcze.
no bardzo fajnie. Ugina się elegancko, kurczę.
No.
Amortyzacja mam też na snowboardzie, o, na desce też mam.
Na desce snowboardowej na, na y, trajkę, trajkę, tak?
Tak. Otwór wyciąłem, kółko wsadziłem. No i jest świetnie.
<laughs> I lata.
<laughs> I lata.
Na czym to się nie da latać, nie?
No właśnie, na byle czym, na wszystkim.
No, na byle czym, właśnie.
Byle było z głową zrobione.
Tak, to jest ważne, no. Z głową nie zabić się.
No. Nie zabić się.
No. Panie Gienku, a jeszcze niech mi pan powie, jak długo już tutaj są organizowane te parajury? Bo to kiedyś się nazywało spotkie, spotkanie u Gienka, później wpadł chyba pomysł parajura, tak?
No kurczę. Tak, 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 tak.
Tak, i, i ciągle z Rybnickim Klubem?
Z Rybnickim ciągle. Oni są stali, tak, tak, tak.
Ciągle. Mhm. Stali biwacy. To ja akurat reprezentowałem do niedawna Lufthansa, ja przyznaję się, jestem z klubu Lufthansa, to jest mój pierwotny klub i, i tutaj właśnie widziałem, że Lufthansa też przyjeżdżała w licznym takim gronie.
No. Aha. No, no. Przyjeżdża. Też, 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 no, no, no.
Też, no.
No teraz, teraz, to teraz nie ma.
No, od kiedy? dwa tysiące chyba, nie pamiętam już, bo, bo jak to jak ja liczę, dwa tysiące trzeci był najlepszy, bo było sto dwadzieścia samochodów. Całe to było zajęte, tam było zajęte namioty. Jeszcze nie mieli kamperów, tylko stawiali namioty i tak spali, bo tu rano słoneczko wychodziło.
Mhm, mhm, mhm.
A pierwsze spotkania to były w październiku.
Mhm.
W październiku. Potem przenieśli się na, na maja.
Maj to jest taka fajna pora roku.
No nawet, tak.
Taka fajna. A teraz jest końcówka, no to zielono ładnie.
Zielono, fajnie. Tak, ładnie.
Pokażę wam zielono.
No, cześć, cześć, dobranoc.
Cześć wam, cześć, cześć. Zielono tam mamy. <clears throat> Rzepaki już, już powoli schodzą z żółtym kolorem do zielonego.
Tak. Tak, tak.
Ale to moment.
No.
Co, ja jestem u pana pierwszy raz.
O kurczę.
No, tak wyszło. Cieszę się, że w końcu tu przyjechałem, że w końcu mogłem pana poznać.
No. A ile masz kilometrów?
Ja z Katowic.
A, no to tak.
Z Katowic, no.
No.
A ja, panie Gienku, tak wyszło, yy, reprezentuję taką grupę P P G Poland. A to pogadamy o tym.
Aha. No i?
Taka grupa jest w Polsce.
No dobra. No.
Yy, grupa, jakby to powiedzieć. Piloci byli zawsze, natomiast założyłem taką grupę na Facebooku po to, żeby pokazywać właśnie kto, gdzie, gdzie można pojechać.
No. Aha.
I tu jesteśmy właśnie u pana Gienka. Można też przyjechać raz w roku, informacja będzie.
A nie tylko raz w roku, jak ktoś ma chęć, to niech zadzwoni i kurczę, mówi się, no pewnie.
No nie tylko raz w roku, no właśnie. Tu pan Gienek ma bardzo, bardzo duże to startowisko. Tereny są malownicze, można powiedzieć. Takie małe wzniesienia, górki.
Tak.
Obok jest y, zamków, jest w ogóle szlak Orli Gniazd.
Tak, tak, tak.
Oglądać może tam byłem dzisiaj nad takim jednym, ale takim mniejszym zamkiem.
No to tu na, na Smoleniu.
Ktoś tu nam przeleciał nad głową? Na Smoleniu, na Smoleniu.
Na Smoleniu. Zamek Pilcza, nad Pilicą tam, tam.
Zamek Pilcza, o. No to tam byłem, nawet nie wiem, że tak się nazywa, ale teraz się dowiedziałem.
No, tam ludzie obserwują, są, jest baszta i tam, widziałeś ludzi?
Tak, zgadza się, zgadza się.
Są, no.
Ludzi nie ma, natomiast jest baszta, można wejść, tam widziałem jakieś takie poręcze są, można spokojnie wejść nawet z dziećmi.
Tak, tak, kręte schody w tej baszcie i tam się wychodzi.
No, no, no. I tam można bardzo dużo zobaczyć tych zamków, nie?
Tak, dookoła tam masz widok taki, że punkt widokowy piękny.
A jak tu jest z rzekami?
No tu jest rzeka niby, bo tam są stawy, kilometr dalej to wypływa z ten, zresztą wodę mamy, tam gdzie ta antena jest, to tam jest ujęcie wody.
A żeby polatać, pooglądać, tak? Coś ciekawego? No, no, no. Aha.
I ta górka jest wyższa o czterdzieści metrów od tamtej, gdzie są zbiorniki.
Mhm, mhm.
I rozprowadzone rurami, więc ciśnienie czterdzieści metrów to jest dość.
Mhm, mhm, mhm. To jest dosyć.
Tam się spręża powietrze i tego, i, i ciśnienie wody utrzymywane jest. No. I to jest bardzo dobra woda tutaj. A ja mam studnię oprócz tego jeszcze, ale też do źródełka tutaj jadę sobie.
A pan tu ma studnię, panie Gienku? Można od pana zaczerpnąć wody?
No, no nie ciągnę teraz, bo mi się pompa zepsuła.
Nie. Aha. Czyli do źródełka.
Jadę sobie do źródełka i nabiorę sobie.
Aha. Dobra, to co? Pozdrawiamy was.
No.
Pozdrawiam was. Cieszę się, że jestem tu z panem Gienkiem, że w końcu.
Też się cieszę, bo chłopaki się wylatali, kurczę, warun...
To jest taka, aha, a jeszcze jedno, bo to jest taka reaktywacja, bo przez trzy lata chyba nie było imprez, nie?
No. Nie było, no bo COVID, tak, tak, tak.
Nie było imprez, bo COVID spowodował, że niestety no, nie można było się spotykać i jest teraz reaktywacja, czyli to jest ten zamysł, który ja wam powiedziałem już wcześniej, reaktywacja przez yy, Spotkanie nasze, to, to nasze spotkanie, co teraz jest właśnie w Mojtynach, to to jest spotkanie po to, żeby pokazać nowe miejsca i co roku będziemy w innym miejscu organizować, a tu jestem akurat tak gościnnie u pana Gienka.
No, no, no. No, no. No.
Także macie kolejne startowisko, które możecie odwiedzić. Myślę, że pan, do pana Gienka znaleźć kontakt to nie jest trudno, bo yy, cały Rybnik, cały obszar rybnicki wie, jak tutaj dojechać.
Tak, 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 tak.
Jak ktoś nie wie, wystarczy na grupie znaleźć kogoś z Rybnika, chociażby nawet Łukasz Szymura. Yy, I chyba to jest taki punkt zaczepienia, Łukasz Szymura. Do Łukasza można zawsze wziąć, podkręcić tam telefonicznie i się dowiedzieć gdzie.
Tak.
Bardzo fajne miejsce.
No. Można też zobaczyć, moim, moimi wózkami się da w śniegu po ośki latać.
Zapraszamy. Właśnie, to jak zobaczycie tutaj te sprzęty, to huh, ja je widziałem w internecie.
No. Pisać sobie Gienek i numer telefonu mój.
Gienek, numer telefonu, o proszę.
No. I wyskoczy tam nagranie, gdzie w zimie, zimno jak jasny piernik, przed wieczorem słońce już zachodzi, a myśmy na, na lotnisku śnieg po, po ośki, dosłownie, bo ja mam koła rowerowe, no to przejdzie, przecina wszystko, idzie.
Ja tam... No, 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 no.
No i kurczę, i poszedł. No i tyle, to jeszcze syn nagrywał.
Mhm.
<clears throat>
No dobra, to ja postaram się tam coś dodać, nie? Od pana Gienka.
No, mój numer telefonu, Gienek i mój numer telefonu.
Aha.
Gienek.
To postaram się wam to wrzucić. A teraz co? No pozdrawiamy was. Postaram się zrobić jeszcze jeden tutaj filmik ze sprzętami.
Też pozdrawiam. No, <laughs> dobra.
Pozdrawiamy.
Jutro.